Mini. Nieduże, dwudrzwiowe brytyjskie autko. Tylko że to wszystko nieprawda. Mini należy do koncernu B M W. Countryman jest o wiele większy od pierwowzoru, w dodatku podwyższony, no i ma czworo drzwi. Czy da się go pokochać? Lekko podniesione samochody, crossovery, mniejsze suwy to łakomy kąsek dla wielu dziewczyn. Nie wyglądają tak nieznośnie nudno jak kombi czy minivany, a są równie praktyczne. Łatwiej wsiąść do środka, łatwiej wsadzić dziecko do fotelika z tyłu. Testowany przeze mnie egzemplarz Countrymana ma silnik benzynowy i napęd na cztery koła. Zalet tego drugiego nie muszę chyba opisywać. Każdy, kto jeździł zimą po zaśnieżonych drogach, wie, jak bardzo taki napęd się przydaje. Z benzynowym studziewięćdziesięciodwukonnym silnikiem napęd All four przyda się też na drogach asfaltowych. Bagażnik Countrymana ma pojemność czterysta pięćdziesiąt litrów. Dwa umiarkowanej jakości haczyki, bo co na tym zawiesić? Ale oprócz tego ma takie pasy, no i ławeczkę. Ławeczka, <laughs> ławeczka jest najlepsza. Kanapa w mini. Kilka rzeczy, które warto wiedzieć. Po pierwsze, można przesunąć kawałek lub całość. Służy to temu, że zwiększa się powierzchnia ładunkowa. Ale to nie wszystko. Kolejna rzecz. Kanapa składa się w proporcjach czterdzieści, dwadzieścia, czterdzieści. Po co? A po to, żeby tu się na przykład zmieściły narty. Ale można więcej. Ach, nie to chciałam zrobić. <laughs> Nie to! Nie to! Ale skoro już przy tym jesteśmy, można też część lub całość oparcia postawić w tej pozycji. Nie będzie ona szczególnie wygodna, gdyby ktoś miał tu jechać, ale założenie jest takie, że w ten sposób zwiększa się powierzchnia ładunkowa bagażnika. Oczywiście całość można też położyć kompletnie na płask. Mamy wtedy monstrualną, płaską powierzchnię ładunkową. Przewieziemy cały dom, praktycznie cały dom. No dobrze, może jakiś nieduży, ale da się to zrobić. No dobrze. No właśnie. Tu jest najlepsza rzecz ever, dlatego że cała kierownica rusza się razem z zegarami, więc jak sobie przestawię tę kierownicę niżej, tak jak wiecie, że powinnam, bo już mi o tym opowiadaliście sto pięćdziesiąt pieprzonych razy. Dzięki chłopaki, naprawdę to doceniam. No, w każdym razie, jak już sobie przesunę tę kierownicę tam, gdzie ją powinnam mieć, to nadal widzę całe zegary. I to jest fajne. Kolejna fajna rzecz. Jest mi tu wygodnie.
Jeździłam paroma samochodami, co nie zmienia faktu, że tym samochodem pojechałabym na drugi koniec Europy i z powrotem. Bez większych przystanków, tyle co na tankowanie. Jest mi tak dobrze, tak wygodnie w Countrymanie. Nie umiem tego opisać, bo to w gruncie rzeczy jest samochód średnich rozmiarów, ale nie wiem, może dlatego, że jest minimalnie wyższy, może siedzę trochę, trochę bardziej pionowo. Jest naprawdę super. Przejdźmy do moich ulubionych rzeczy, czyli gdzie schowam moje rzeczy. Okulary. Proszę. Kubeczek. Proszę. Telefon. I tu jest fajna rzecz. Tutaj jest takie schowanko, które nareszcie jest odsuwane, więc niezależnie od tego, jak duży czy jak mały mam telefon, to raczej się tam zmieści bez problemu. Może też się ładować indukcyjnie. Technologia taka wspaniała. W Mini można zamówić opcjonalny przełącznik zmiany trybów jazdy. O ile w dieslu nie jest on specjalnie potrzebny, bo mocy jest mało, a dźwięku i tak lepiej nie słuchać. O tyle w wersji z silnikiem benzynowym, w trybie sportowym, <laughs> w trybie sportowym wyraźnie czuć szybszą reakcję na pedał gazu, a i słychać strzały z wydechu. Słychać strzały z wydechu. <laughs> Okej, przepraszam. <clears throat> No więc jest też tryb green. I w tym trybie auto robi się oszczędniejsze. Niestety nie słychać już strzałów. Co ciekawe, w tym trybie green auto pokazuje nam, ile kilometrów więcej przejedziemy na paliwie w baku, co uważam, że jest doskonałym sposobem na grywalizację, bo nareszcie widzę sensowną, widoczną oszczędność. Po co ja to właściwie robię? Po co ro-, po co robimy jazdę eko? No po to, żeby wydać mniej pieniędzy. Idealnie. Mini wchodzi fantastycznie w zakręt, trzyma się drogi jak przyklejone. Dobrze radzi sobie też na nierównej nawierzchni. Do czego to porównać? Nie każdy samochód daje tyle frajdy z jazdy. W niedawno testowanej Skodzie Octavii czułam się, jakbym wlazła do kartonu i udawała dźwięki silnika. Tutaj czuję się tak, jak kiedyś, grając na konsoli w Gran Turismo. Nawet kiedy jadę na zakupy do centrum handlowego.
Żeby jednak nie było tak cudownie i aksamitnie, to nie jest samochód idealny. Po pierwsze, nie ma grzanej kierownicy, bo jak chcesz grzaną kierownicę, to kup sobie B M W. Jakbym chciała bez frytek, to bym powiedziała bez frytek, tak? Innymi słowy, jak kupuję samochód za dwieście tysięcy, dwieście plus, to chciałabym mieć również moją podgrzewaną kierownicę. Bardzo poproszę. Kolejna rzecz to nawigacja. Po pierwsze, nie ma w niej danych o natężeniu ruchu, co tak właściwie sprawia, <laughs> że jest bezużyteczna przez co najmniej połowę czasu. A więc tak naprawdę można już nie myśleć o nawigacji, ale jeśli chcecie coś o niej usłyszeć, niestety wersja z ekranem dotykowym nie działa. To jest za małe, to jest niewygodne, nie da się trafić w ten przycisk. Już nie mówię, że w trakcie jazdy, bo tego nie robimy w trakcie jazdy, ta, ta, ta. Ale nawet kiedy stoję i mam sobie wpisać tę nazwę ulicy i później wszystko pozaznaczać, nie jest wygodnie. Innymi słowy, gdybyś miała kupić sobie MINI, bierz go z tańszą, mniejszą nawigacją, bez wersji dotykowej, albo po prostu pomiń kompletnie tę nawigację, podepnij sobie swój telefon i używaj nawigacji z telefonu. To załatwi sprawę. Poza tym MINI Countryman jest spory, praktyczny, super wygodny na dłuższe trasy. Jasne, nie pali tyle, ile obiecuje producent, mimo że ja naprawdę jeżdżę bardzo eko, ale chyba żaden samochód nie pali tyle, ile jest napisane w broszurze. A ty? Chciałabyś jeździć MINI? Tym modelem czy jakimś innym? Daj znać w komentarzu pod filmem. Zasubskrybuj mój kanał, odwiedź mój blog Jest Pięknie i mój Instagram, linki poniżej. Nowy test w następny czwartek o tej samej porze. Do zobaczenia.